Zawsze na grilla zabieram cytrynę. Dzięki niej oszczędzam mnóstwo czasu i nerwów. Kwas z cytryny sprawi cuda. Nie znam lepszego i prostszego sposobu niż trik z cytryną. Nigdy nie korzystałam z szybszego patentu. Jestem pewna, że te produkty masz w domu. Chodzi o zwykłą sól i cytryny. Zabierz je ze sobą na grilla. Przekrój cytrynę na równe dwie połówki. Jest to jeden z naszych głównych składników. Drugim produktem jest sól. Nasyp ją na talerzyk. Zabierz jeszcze widelec i przenieśmy się do naszego grilla. Teraz nabij cytrynę na widelec i zamocz w soli. Połóż ją na sól, tak aby jak najwięcej soli się do niej przykleiło. Kiedy grill jest pusty, połóż na nim swoją cytrynę z solą. Zacznij przecierać nią ruszt, kiedy jest gorący. Kwas z cytryny w połączeniu z solą sprawi cuda. Zazwyczaj, aby wyczyścić grill, musieliśmy poświęcić dużo czasu i pieniędzy na drogie środki. Muszę przyznać, że sama popełniałam ten błąd i straciłam sporo. Dodatkowo będziesz miał pewność, że żadna chemia nie została użyta w miejscu, gdzie teraz leży twoje mięso. Wystarczy, że przygotujesz sobie cytrynę. Tak wyczyścisz każdego grilla. Spójrz na efekt końcowy, jaki jest cudowny. Wystarczyła tylko chwila i grill lśni.